Dzisiejsza Ewangelia może się na pierwszy rzut oka wydawać dosyć skomplikowana. Czytamy dzisiaj ostatni fragment z Ewangelii według świętego Jana. Jan, który napisał tę Ewangelię, był apostołem Pana Jezusa. Jan sam siebie w tej Ewangelii nazywa umiłowanym uczniem Jezusa. Czytamy dzisiaj, że Pan Jezus rozmawia ze świętym Piotrem, apostołem, a tuż za nimi idzie właśnie święty Jan. Piotr pyta Pana Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Co będzie z Janem? Jezus odpowiada mu: jeżeli chcę, aby pozostał, przy, to, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? O co tutaj chodzi? Otóż apostołowie spodziewali się, że jeszcze za ich życia nastąpi paruzja, czyli powtórne przyjście Pana Jezusa na ziemię, które, jak wiecie, wydarzy się na końcu czasów, na końcu świata. I Pan Jezus na pytanie Piotra, a co z nim będzie? Czy Jan doczeka paruzji? Odpowiada: to nie twoja sprawa, Piotrze, to ja o tym zdecyduję. My, jak widzicie, jak wiecie, nadal czekamy na paruzję. Jan się jej nie doczekał. Jest teraz z Panem Jezusem w niebie. I tam czeka na powtórne przyjście Pana Jezusa na ziemię. My też powinniśmy żyć w taki sposób, żeby oczekiwać powrotu Pana Jezusa, które, który nie wiemy, czy wydarzy się dzisiaj, za rok, za sto lat, a może za wiele tysięcy czy wiele milionów lat. Tego nie wiemy. Powinniśmy jednak być zawsze gotowi. Pan Jezus mówi nam o tym wielokrotnie na kartach Ewangelii, bo będąc gotowymi, mamy pewność, że będziemy zbawieni, że będziemy mogli przebywać w niebie i zmartwychwstać tak jak Pan Jezus. Jak możemy być gotowi? Dla tych z Was, którzy są już po pierwszej Komunii Świętej, bycie gotowym oznacza być w stanie łaski uświęcającej, czyli regularna spowiedź, na przykład w każdy pierwszy piątek miesiąca i przystępowanie do Komunii Świętej daje nam właśnie taką pewność, że jesteśmy gotowi na przyjście Pana Jezusa.
Zaś dla młodszych bycie gotowym to bycie blisko Pana Jezusa. To pamiętanie o miłości do Pana Boga, rodziców, rodzeństwa, kolegów czy koleżanek. To czynienie dobra, to bycie uśmiechniętym i bycie wdzięcznym za wszystko, co od Pana Boga dostajemy każdego dnia. To co? Będziemy gotowi?